Dzień dobry, witam serdecznie, cześć, BobryGSM z tej strony kanał Okiem Serwisanta, program, w którym sprzedajemy, skupujemy, doradzamy, odradzamy, jak i sprawdzamy. Dzisiaj będziemy doradzać, sprawdzać, odradzać, jak i analizować sensowność posiadania MacBooka, tylko że nie jakiegokolwiek MacBooka, tylko sensowność posiadania MacBooka w wersji Pro. Na rynku mamy dostępne dwa warianty MacBooków. Mamy wersję Air, czyli te cieniutkie, zawsze najcieńsze laptopy bez chłodzenia oraz MacBooki serii Pro, które troszeczkę cieńsze, już może mniej są cieńsze, są bardziej ciężkie, są mniej cieńsze, cieńsze oraz mają wentylator. Co prawda tego wentylatora nie słychać. W każdym razie odpowiemy sobie na pytania, jaki MacBook daje co i czy potrzebujesz MacBooka Pro, bo to jest główne takie clue tego odcinka. Z racji tego, że miałem MacBooka Aira przez okres bodajże pół roku, on został okupowany przez moją żonę i przesiadłem się na MacBooka Pro M cztery, tam to akurat to było R M trzy i powiem tak z perspektywy miesiąca osoby, która pracuje na tym laptopie, osoby, która się nie rozstaje, można powiedzieć, z komputerem, osoby, która nie gra na MacBooku, bo do grania to służy konsola albo P C. W każdym razie omówię takie kluczowe różnice, kluczowe aspekty, a Państwo sami podejmiecie decyzję, czy Air jest dla Państwa, czy może Pro jest dla Państwa, bądź czy jeżeli zastanawiacie się nad MacBookiem Pro, to czy ten Pro na pewno jest dla Państwa. Odcinek nagrywany notabene z iPhone'a szesnaście Pro w teleobiektywie na dwójce, także zobaczymy sobie, jak wygląda jakość niniejszego nagrania. W każdym razie czterysta, cztery K sześćdziesiąt herców, czterysta K chciałem powiedzieć. Ciekawe, czy dożyjemy jeszcze za naszego życia rozdzielczości nagrywania czterysta K. Ciekawe, co będzie później. Kiedyś było siedemset dwadzieścia p i było to relatywnie bardzo, bardzo dużo. Kiedyś się wydawało, że później było Full H D i to już człowiek myślał, że dalej już nie skoczy, że dalej to już tylko księżyc. A się okazało, że później jest dwa K, cztery K, dzisiaj jest osiem K, co prawda nie jest standardem osiem K, w każdym razie dużo urządzeń nagrywa w osiem K. Zobaczymy, co nam los przyniesie. Zrobiłem sobie taką małą ściągę, żeby nie pominąć kluczowych aspektów, bo uważam, że odcinek jest na tyle ważny, że fajnie byłoby się przygotować troszeczkę dłużej niż ja zawsze się przygotowuję do materiałów. Moje standardowe przygotowanie do materiału nie trwa dłużej niż minutę. Tutaj również się nie przygotowałem, po prostu sobie ściągę zrobiłem, o jakich aspektach warto powiedzieć, aby relatywnie nie wtopić pieniędzy bądź nie wydać ich za dużo. Mówimy tutaj o sytuacji, w której najnowszy MacBook Air kosztuje pięć tysięcy złotych, a ja MacBooka Pro kupiłem za osiem i pół tysiąca złotych, także no tutaj można powiedzieć, że pięćdziesiąt procent ceny więcej, ale czy dostajemy pięćdziesiąt procent lepsze bebechy bądź większą produktywność i efektywność, no to wyciągniecie zaraz wnioski Państwo sami.
It's not a
Aspektem, o którym sobie porozmawiamy, jest wydajność procesora, wydajność samej M cztery, różnica pomiędzy M trzy a M cztery w momencie, kiedy pracujemy po prostu na, na naszym MacBooku. I powiem Wam tak, różnica jest praktycznie niezauważalna. Faktyczna różnica pomiędzy M trzy a M cztery jest widoczna dopiero wtedy, kiedy renderuję filmy na, na tym procesorze. Tylko że to są różnice z rzędu dwudziestu, dwunastu, osiemnastu procent, w zależności oczywiście od treści, ilości ścieżek, ilości nakładów, ilości przejść i efektów, jakie temu towarzyszą. Niemniej jednak różnica pomiędzy M trzy a M cztery jest widoczna tylko i wyłącznie tam, bo tutaj wszystkie programy, wszystkie rzeczy, wizualizacje, wszystko co na komputerze Maca się robi, no to tutaj jakby nie ma, nie ma żadnego, żadnej różnicy. No ja nie czuję różnicy, różnicy, jeżeli chodzi o przejście z M trzy na fenomenalną, ultra szybką M cztery. Jak dla mnie to jest po prostu bardziej chwyt marketingowy i tyle. Dla osoby, która przerabia masowo wideo, no my teraz wrzucamy film dziennie i tego wideo troszeczkę przerabiamy, no to różnice, to, to jest, my robimy też długie filmy, od trzydziestu do pięćdziesięciu minut do godziny, czasami półtorej godziny mają materiały. To faktyczna różnica oszczędności czasu na tak długich produkcjach, no to jest okolice dziesięciu minut, także no, czy zrobimy sobie kawę o piętnastej czy o piętnastej dziesięć, wydaje mi się, że to za dużej różnicy nie ma, a pakowanie się w sprzęt, który jest relatywnie pięćdziesiąt procent droższy, no to jest tak, no mocno średnio. Kolejną rzeczą, jaką chciałem sobie omówić pomiędzy MacBookiem Pro a MacBookiem Air jest ekran, jeżeli chodzi o jego jasność, kontrast i odwzorowanie kolorów. I teraz tutaj jest bardzo duże ale. Z racji tego, że po pierwsze w MacBooku Air tam mamy I P S-a, z tego co się nie mylę, tutaj mamy mini L E D-a i ro-, ogólnie konstrukcyjnie to są, można powiedzieć, praktycznie te, takie same ekrany, one się różnią w znaczących stopniach, niemniej jednak mówimy o aplowskich matrycach, które odwzorowanie czerni mają bardzo dobrze i tutaj czarny jest naprawdę bardzo czarny i pracując na iPhone'ie szesnaście Pro, który ma O L E D-owy wyświetlacz, gdzie czerń jest iście czarna, ja nie widzę różnicy w kolorach, przełączając się pomiędzy MacBooka Air a MacBooka Pro. Tutaj w-, to są takie I P S-y, można powiedzieć, i mini L E D-y na sterydach. To jest takie coś zupełnie innego niż mają inni producenci. Tam jak wchodzimy na I P S-a, no to czarny jest szary i tyle. Tutaj czarny, no tutaj mam notcha ogólnie takiego czarnego, czyli tutaj gdzie się mieści kamerka od selfie i tak dalej. I tutaj czarny potrafi tak wygasić, że ja nawet nie wiem, gdzie ten notch się znajduje. Odwzorowanie bieli, True Tone, kolory, to jest naprawdę bardzo fajnie zrobione. Jeżeli chodzi o jasność, to jasność jest zauważalna. I teraz gdzie ja ją widzę? Tylko wtedy, kiedy laptopa wytargam na zewnątrz, w momencie, kiedy jest słońce, W przeciwnym wypadku w pomieszczeniu bądź w pomieszczeniu, gdzie palimy sobie lampy, L E D oświetlenie i tak dalej, różnice nie są widoczne, ba według mnie MacBook Pro jest za jasny, nawet w tym trybie automatycznym on i tak bardzo mocno podbija jasność wyświetlacza w stosunku do MacBooka Aira. Air był bardziej taki przyziemny, bardziej taki stonowany, było to po prostu zrobione lepiej z głową i bardziej to było przemyślane. Jeżeli chodzi o odwzorowanie barw, no to mamy dwie ściany. Pierwsza ściana jest taka, że w zależności co robimy, bo zupełnie inne odwzorowanie barw potrzebujemy w momencie, kiedy pracujemy z grafiką, zupełnie innych odcieni barw potrzebujemy w momencie, kiedy pracujemy z filmami. Akurat jeżeli chodzi o zdjęcia, to te defaultowe settingsy, jakie mamy do ustawienia na MacBooku Air, są jak najbardziej zbliżone do OLEDówki, którą wypluwa nam tutaj iPhone szesnaście Pro. I to są takie wartości, ten obraz jest tak syty, tak zbliżony, tak realistycznie odwzorowany barwami, tylko z True Tonem. I True Tone w MacBookach to jest jedyny True Tone, który ja uważam za stosowny, bo w telefonie True Tone teoretycznie z białego robi nam żółty i te kolory są takie mocno dziwne, wyglądają jak w takim postprodukcyjnym S D R-ze. W MacBookach True Tone działa fenomenalnie i on działa tak, jak powinien działać pierwotnie z założenia. W każdym razie reasumując, standardowe ustawienia możemy sobie czy pod montaż filmów, czy pod obróbkę zdjęć z perfekcyjnym odwzorowaniem powierzchni barwowej ustalić na MacBooku Airze. Jeżeli chodzi o MacBooka Pro, to w defaultowych settingsach możemy to zrobić, tylko że tutaj jest wymagany jakby tryb kalibracji. I te defaultowe settingsy są ok, nie są fenomenalne, te z Aira standardowe, te defaulty są o wiele lepsze. Tutaj jeżeli ma ktoś możliwość zaprogramowania sobie przestrzeni barwowej, to jak najbardziej może to dostosować. Ja jeszcze tego nie zrobiłem, muszę znaleźć kogoś, kto robi to dobrze. Jak zaprogramuję sobie przestrzeń barwową, to dam Państwu znać. W każdym razie defaultowe settingsy uważam, że w R C były również lepsze. Tutaj zdecydowanie wygrywa wyświetlacz jasnością. To trzeba sobie powiedzieć wprost. Kolejna sprawa to jest technologia wyświetlacza. Tutaj mówię o ProMotion, czyli stu dwudziestohercowym odświeżaniu matrycy. I teraz różnica pomiędzy stu dwudziestoma a sześćdziesięcioma hercami, tak jak zawsze mówię, że jest widoczna w momencie, kiedy najbardziej jest widoczna, kiedy przechodzimy ze stu dwudziestu na sześćdziesiąt wracamy, to tutaj już dostałem taką pierwszą mocną ścianę, w której dwa dni po przesiadce na MacBooka Pro widziałem bardzo dużą różnicę i dalej dostrzegam, jeżeli na chwilę wejdę na MacBooka swojego starego, dzisiaj już MacBooka żony, Że sześćdziesiąt herców to jest powoli już tak mocno wypierane. O wiele lepiej, o wiele płynniej montuje mi się filmy, nagrywa mi się filmy, czyta mi się ulotki reklamowe i w ogóle pracuje mi się na komputerze ze sto dwudziestohercową matrycą odświeżania. Tutaj chyba Ameryki nie odkryłem. Niemniej jednak, czy na R C sześćdziesiąt to mało? Nie, bo ja nie czułem potrzeby posiadania stu dwudziestu w laptopie, dopóki tego nie miałem. Ba, nawet jak miałem R-kę sześćdziesięciohercówkę, to uważałem, że sto dwadzieścia po co to komu, to wyższe zużycie energii to jest po prostu bez sensu. Niemniej jednak okazało się, że jednak no jest to potrzebne, ale tylko wtedy, kiedy tego doświadczymy. W przeciwnym razie w ogóle nie czułem, nie czułem po prostu potrzeby posiadania większej ilości herców. Bardzo fajnie mi się teraz pracuje na MacBooku Pro i tutaj zdecydowanie jest to naprawdę świetne. Różnice w rozdzielczości i jakości obrazu są zauważalne i to jest bardzo, bardzo ważne. Podczas kiedy skupiałem się opisując MacBooka Pro, jak jeszcze czytałem ulotki reklamowe, zastanawiałem się, czego w ogóle zakupić. Wspomniałem Państwu o tym, że MacBooki mają problem z proporcjami. Mianowicie tutaj mówię o tym, że defaultowo laptopy domyślnie mają szesnaście na dziewięć, tutaj jest szesnaście na dziesięć z racji tego, że mamy tego notcha w górnej części ekranu, który właśnie ma te czujniki światła i kamerkę od selfie. I przez tego notcha właśnie jest spowodowane to, że mamy szesnaście na dziesięć, czyli proporcję ekranu, którą jeżeli chcemy nagrywać ekran, i ja przeważnie montuję tak, nagrywam tak filmy, to jest po prostu problem z racji tego, że zostają czarne paski na YouTubie. I jedynym rozwiązaniem tego problemu to jest główny problem MacBooków i się okazało, że tylko MacBooków serii R, bo można mieć zewnętrzne aplikacje, które są na subskrypcjach, wtedy one zmieniają nam niestandardowe rozdzielczości ekranu, że możemy sobie ustawić szesnaście na dziewięć, tylko że ekran wyjściowy wygląda gówniano. Co się okazało? W MacBooku Pro defaultowo bez żadnych programów, bez żadnych subskrypcji możemy to po prostu zrobić i program automatycznie przekonwertowuje na szesnaście na dziewięć. Ja nie mam utraty jakości, a Państwo nie mają ramek na filmach na YouTubie. Także można było to zrobić, można, nie wiem dlaczego R-ki są tego pozbawione, nie rozumiem tego totalnie. Niemniej jednak w MacBooku Pro jest to już defaultowo zrobione i nie musimy posiłkować się aplikacjami zewnętrznymi. Kolejna rzecz, którą sobie zapisałem, to jest chłodzenie i kultura pracy. MacBook Air słynie z tego, że wentylatorów nie posiada, a MacBook Pro M cztery posiada jeden, MacBook Pro M cztery Pro posiada dwa i Maxy też posiadają dwa wentylatory. Jeżeli chodzi o kulturę pracy, to to jest totalnie niesłyszalny wentylator. Nawet nie wiem, kiedy on się załącza, nie wiem, kiedy on się wyłącza, nie wiem, kiedy on w ogóle chodzi. Nie mam bladego pojęcia, nic tutaj nie wieje, tu jest parę y, otworów technologicznych poświęconych wentylacji. Nie mam bladego pojęcia, kiedy one chodzą, ja tam nie czuję żadnego powietrza, czy to renderuje filmy, czy nie renderuje filmów. I jeden i drugi procesor się praktycznie nie grzały, to są turbo zimne, zimne sprzęty. Po co tu jest wentylator zastosowany? Nie wiem, no bo jeżeli renderuję Półtora godzinny film w cztery K w sześćdziesięciu klatkach i komputer nie jest ani ciepły w tym, ani w tamtym przypadku, to nie wiem w zasadzie, po co ten wentylator tutaj jest. Żadnego problemu, jeżeli chodzi o temperatury w MacBookach nie ma, to są sprzęty na lato bardzo fajne. Obudowa MacBooka zawsze jest zimna, w MacBooku Air jest turbolodowata i w MacBooku Pro również. I o ile w lato to jest fajne, bo możemy znaleźć ukojenie dla naszych dłoni, to w zimę jest to naprawdę mega uciążliwe i nie jest to przyjemne w momencie, kiedy jest metalowa obudowa i dotykamy, dotykamy po prostu turbo zmrożonego korpusu. Jeżeli chodzi o czas pracy na baterii, to jest kolejna sprawa, którą chciałem poruszyć. Na ulotkach reklamowych było napisane dwadzieścia cztery godziny, gdzie na ulotce reklamowej od Aira producent deklarował nam osiemnaście godzin. I teraz, żeby zobrazować Państwu, jak bardzo Pro gniecie czasem pracy na baterii, to posłużę się pracą, jaką wykonuję. Mianowicie najczęściej i co najbardziej zużywa baterię, to jest nagrywanie w O B S-ie dla Państwa materiałów, ulotek reklamowych i tak dalej, i tak dalej. Teraz mam montażystę, który obcina mi te, mi te różne rzeczy, dzięki czemu te materiały nie trwają po półtorej godziny, tylko idzie z takiego półtorej godzinnego zlepka zrobić godzinne, bo ja bardzo lubię sobie pogadać, bardzo lubię przekazywać informacje, wiedzę i dzielić się spostrzeżeniami. W każdym razie różnica była taka, że na O B S-ie w momencie, kiedy nagrywałem jeden film godzinny, to ze stu procent baterii potrafił mi zjechać na sześćdziesiąt osiem procent. Jak nagrałem drugi film, to już potrafił mieć trzydzieści dwa do dwudziestu ośmiu procent. Spotkałem się ze ścianą z racji tego, że MacBook Pro, nie wiem jak on tutaj działa energetycznie, ale w momencie, kiedy naładuję go do stu procent, ja nagrałem jeden materiał, on miał dziewięćdziesiąt dwa. Nie sześćdziesiąt osiem, tylko dziewięćdziesiąt dwa. I teraz tam nagrałem dwa materiały, już bateria była definitywnie, bo to są litowo-polimerówki, były definitywnie do ładowania, no bo zbliżaliśmy się już do e, okresu dwudziestu procent. Tak, na MacBooku Pro M cztery, jak mam naładowanego do fulla, ja nagram trzy materiały pod rząd, posłucham muzyki na YouTubie, popracuję na komputerze i jeszcze p***nę render jednego filmu. I to jest coś nieprawdopodobnego. Ja nie sądziłem, że w ogóle coś takiego jest możliwe. Czas pracy na baterii tego urządzenia jest fenomenalny dla kogoś, kto ceni sobie czas pracy na baterii. Ja momentami nie pamiętam, gdzie jest ładowarka. To jest naprawdę... Ja myślałem, że R M trzy już był turboklocem, jeżeli chodzi o czas pracy na jednym naładowaniu. MacBook Pro M cztery pokazuje mi, że niemożliwe jest jak najbardziej możliwe. Według producenta sześć godzin różnicy i to jest mega mocno zauważalne, dlatego jeżeli jesteście Państwo osobą, która nie lubi ładować sprzętów albo ceni sobie czas pracy na baterii, zdecydowanie MacBooki Pro tutaj kładą na, na głowę.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said You felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It
Sprawa, którą chciałem mówić, to jest design i budowa. Mianowicie mam tutaj trzy podkategorie: grubość i waga. I to jest rzecz, którą nie do końca sobie zdawałem sprawę, z racji tego, że myślałem, że zresztą tak było, wyglądało to na ulotkach reklamowych, które sobie widzieliśmy. Możecie Państwo zobaczyć półtora godziny filmu MacBooku M cztery Pro, jak patrzyliśmy sobie na stronie Apple'a. Myślałem, że to jest wielkościowo i wagowo podobny MacBook. Ja wiedziałem, że on jest troszeczkę cięższy, tylko nie wiedziałem, że ta waga przekuwa się tak bardzo na komfort mojej pracy, jeżeli chodzi o mobilne poruszanie się. To jest, żeby stosunkowo powiedzieć, to on tam nie jest dużo cięższy, jeżeli chodzi o gramy. Teraz nie pamiętam tutaj ziarnistości gramowej tego różnicy pomiędzy dwoma laptopami, ale odczucie jest takie, jakby ten laptop był dwukrotnie cięższy niż R K. Naprawdę tam praca na kolanach w powietrzu była możliwa. Tutaj zdecydowanie ten rozkład masy jest jakiś taki dziwny. Oczywiście, i to jest dobre, że tutaj możemy trzymać laptopa i on ma konstans, a cały ciężar jest tutaj i tutaj już nie możemy tak zrobić. Ten element laptopa jest dwa albo trzy razy cięż-, cięższy niż ten element laptopa, przez co wyważenie i taka jakby swoboda pracy, komfort pracy na tym laptopie jest troszeczkę mniejszy. To jest taki bardziej laptop, który jest stabilny do mm, usadzenia się przy biurku i pracy przy biurku. Zdecydowanie grubość jego też jest relatywnie dosyć grubsza, ale uważam, że akurat jeżeli chodzi o grubość, to tutaj jest plus z racji tego, że łatwiej mi się trzyma i przenosi MacBooka z jedno miejsce na drugie. Jeżeli chodzi o materiały wykończeniowe, to obydwa są zrobione z amelinium. Różnica jest taka, że tutaj w MacBooku Pro mamy podziurkowane z lewej i z prawej strony. Mamy tutaj dodatkowy system głośników. R K miała cztery głośniki, tutaj mamy sześć głośników i te głośniki naprawdę mega robią robotę. Nie spodziewałem się, że w MacBooku, w ogóle w laptopie uświadczę tak fenomenalnych głośników. Tu jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie i jeżeli słuchacie Państwo muzyki, bądź rozmawiacie Państwo na FaceTime'ie, bądź na jakichś innych komunikatorach, no to zdecydowanie tutaj jakość dźwięku będzie świetna. Kolejna sprawa to są porty. Mamy tutaj port H D M I, mamy o jednego Thunderbolta więcej, mamy czytnik kart S D. Czytnik kart S D już mi się przydał z racji tego, że my materiały pomiędzy dwoma MacBookami wysyłamy sobie AirDropem. AirDrop bez po-, bez problemu pozwala przesłać godzinne filmy w cztery K bezprzewodowo, po prostu bez, bez konieczności kabla i bez utraty danych. AirDrop to jest taka, taki wynalazek ludzkości, który bit po bicie przesyła nam tutaj wideo, przez co nie ma żadnej straty, nie ma różnicy, czy przesyłamy to na dysk S S D, na kartę microSD, przesyłamy kablem, czy AirDropem, wszystko jest tak samo. AirDrop czasami bywa kapryśny, chyba że potrafimy po prostu to przesyłać, no tutaj problemu nie ma.
Jeżeli chodzi o Thunderbolta, działa on naprawdę świetnie i czytnik kart S D również działa świetnie i jest on naprawdę bardzo szybki. W obydwu wersjach mamy wersję z jackiem i jacki są bardzo sztywne, stabilne, nic się tutaj nie rusza, nie ma żadnych przesterów. Jest to naprawdę bardzo dobre gniazdo jacka. Jeżeli chodzi, kolejna rzecz, tutaj mam klawiatura i gładzik. Jeżeli chodzi o klawiaturę, to różnica jest w zasadzie praktycznie żadna. Troszeczkę inny układ klawiatury, troszeczkę mniejszy jest delete, mniejszy jest enter i tak dalej, i tak dalej, ale powłoka, jaką pokryte są guziki w MacBooku Pro M cztery, jest powłoką taką bardziej przyjazną dla paluszków. Jest to powłoka, która najprawdopodobniej na przestrzeni lat, oczywiście nie omieszkam Państwu tutaj pokazać, jak będą się one zużywać z biegiem czasu, przypomnijcie mi tylko w komentarzu czasami, to jest to po prostu bardzo fajne i przyjazne dla, w dotyku. Dla osoby, która ma jeszcze jakiekolwiek opuszki na palcach, no to zdecydowanie to jest, to jest świetne w feelingu. Pisanie na MacBooku uważam za jedno z bardziej komfortowych narzędzi do pisania. Pisałem już na wielu laptopach, pisałem na wielu klawiaturach konsumenckich, czy to endgame'owych, membranowych, mechamembranowych, jak to było w przypadku Razera Ornaty, jak i na mechanicznych. I na klawiaturze od MacBooka pisze mi się najwygodniej, najlepiej, aż po prostu chce się pisać i to nieważne, czy to był Air, czy to był MacBook Pro, tutaj nie ma z tym żadnego problemu. Jeżeli chodzi o wielkość gładzika, to jest ona idealna, nigdy nie ma problemu, że jest za krótki, za mało, że coś trzeba dorobić. Jest świetny, jeżeli chodzi o aktywność na gesty również i w jednym, i w drugim przypadku jest ona odwzorowana fenomenalnie. Do pracy jest to świetne. Kiedyś, zanim miałem MacBooki, myślałem, że praca na komputerze bez myszki to jest jakiś absurd, bo te trackpady, które są na tych komputerach konsumenckich typu Asus, Acer bądź cała reszta Samsung, to są takie, jak to delikatnie powiedzieć, mocno średnie. Tutaj gładziki są fenomenalnie odwzorowane. Tutaj jakość i dokładność jest, można powiedzieć, praktycznie co do piksela. Także tutaj wątpliwości co do tego nie mam. Różnica, tutaj mam jeszcze specjalne głośniki i mikrofony. Różnica w głośnikach, tak jak powiedziałem, jest bardzo duża. O wiele lepszy, czystszy, głębszy i głośniejszy dźwięk jest na MacBooku Pro. Tutaj cienia wątpliwości nie pozostaje w ogóle. Dokładność tego dźwięku, jakość tego dźwięku, czystość tego dźwięku, intonacja, wysokie, niskie tony są bardzo dobrze odwzorowane. Tutaj jestem aż w szoku, że w laptopie, znaczy no, co, co ja jestem w szoku, w laptopie w zaokrągleniu prawie za dziesięć koła. Mamy dobre głośniki, to tak jakby powiedzieć, że pies ma cztery nogi. W każdym razie mamy naprawdę fenomenalne głośniki. W R C też są bardzo dobre, ale tutaj te dwa głośniki więcej robią dużą robotę. Kolejna sprawa to są mikrofony i tutaj różnica jest również, ponieważ I to w, paru, w parę osób już było testowane. Różnica pomiędzy rozmowach na mikrofonach budowanych w MacBooku pomiędzy R-ką a Pro jest potężna. Tutaj mamy mikrofony jakości studyjnej, jak to zapewniał nas Apple, i okazało się, że to faktycznie są mikrofony jakości studyjnej, bo jakość tych mikrofonów jest fenomenalna. Redukcja szumów, redukcja hałasów, izolacja dźwięku jest naprawdę bardzo dobrze zrobione i one zbliżają się jakością do D J I Mic Mini. Różnica i taka, taki minus jest taki, że te mikrofony zbierają również w tych tutaj przestrzeniach i w momencie, kiedy pukniemy w tą obudowę, to bardzo mocno pum, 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 pum wali i po prostu odbiorca słyszy bardzo mocne stukanie po prostu w obudowę. To jest jedyny minus. Niemniej jednak głośniki Pro są zdecydowanie lepsze i warto o tym pamiętać. Kolejna rzecz to jest kamera internetowa i kamerka, którą, kamerka selfie mówię tutaj, i kamerka, którą oferuje nam MacBook Air, jest kamerką zwykłą, podstawową. Kamerki z MacBooka Aira możecie zobaczyć w Kawie z Bobrem jeden, dwa, trzy i chyba cztery. Nagrywałem z kamerki z MacBooka Aira z tej frontowej. Ona wyglądała dobrze. Tutaj na zasługi bardzo duże zasługuje centrum uwagi, jeżeli chodzi o MacBooka Pro M cztery. Centrum uwagi to jest coś takiego, że mamy normalną kamerę i w momencie, kiedy przesuwamy się na lewą stronę, tutaj akurat mam na gimbalu telefon, to to jest też, o, to działa tak, jakbyśmy mieli na gimbalu, że przesuwam się w lewą stronę i kamera przesuwa się w lewą stronę, przesuwam się w prawą, to kamera leci w prawo, góra, dół, wszystko działa, ale co jest bardzo fajne, to jest bardzo fajne to, ja pokażę, może raz nagram odcinek, to Państwu pokażę, jak to fajnie działa, że w momencie, kiedy zbliżamy się do kamery, to my cały czas proporcja nasza jest zachowana, a tło się oddala w momencie, kiedy się zbliżamy. A kiedy się oddalamy, my dalej jesteśmy wielkościowo tak samo, tylko tło się po prostu przybliża. Jest to sztuczka magiczka i to naprawdę bardzo fajnie działa i tutaj Apple zrobił mega dobrą robotę, bo wchodzimy na taki pułap, że nie ma konieczności posiadania kamer zewnętrznych, także to jest bardzo, bardzo fajnie. Teraz przejdźmy sobie do ceny, porównanie ceny w stosunku do wydajności, do jakości, jaką otrzymujemy. Na pewno na plus zasługuje to, że zawiasy są dużo bardziej sztywne, bardziej takie trwałe, nie latają tak bardzo jak w R C, ale musimy dopłacić relatywnie dosyć sporo, bo aż trzy i pół tysiąca złotych do wersji Pro. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, to są obydwa według mnie są topowe. Ekrany są bardzo cieniutkie, do jakości wykonania tutaj zdecydowanie nie ma się do czego przyczepić, a czy warto dopłacić do tego modelu, no to musicie Państwo akurat uznać to sami.
W momencie, kiedy nie pracowaliście na Pro bądź nie pracujecie na Pro, to R K wydaje mi się bardzo dobrym i bardzo solidnym wyborem za relatywnie fajną cenę, ale w momencie, kiedy ktoś już pozna Pro, no to do dobrego bardzo szybko się człowiek przyzwyczaja. Ja na ten moment nie wyobrażam sobie powrotu na R-kę, znaczy nie wyobrażam, no jakby trzeba było, to bym musiał, niemniej jednak bardzo tęskniłbym po prostu za MacBookiem Pro, bo to jest naprawdę taki bardzo dobry przyjaciel, który mega pomaga w pracy. Różnicy w wydajności ja nie widzę wcale, także posiadania M trzy, M cztery dla mnie to żadna, żadna różnica. Także tak, tutaj zbliżamy się ku końcowi całego odcinka. Podsumowując, podsumowując całość, jeżeli jesteś osobą, która pracuje na komputerze, która ceni sobie komfort pracy, i tutaj pod tytułem komfort pracy mam na myśli przede wszystkim odświeżanie sto dwadzieścia hercowe, co jest fenomenalnym odświeżaniem w momencie, kiedy pracujemy z aktywnymi stronami internetowymi, to zdecydowanie MacBook Pro. Jeżeli jesteś osobą, która potrzebuje zmodernizowanych wejść, nie korzystając z przejściówek, jak najbardziej tak. Chciałoby się powiedzieć, że dla osoby, która potrzebuje aktywnego chłodzenia, a nie pasywnego, tylko że no, ja nie wiem, czy tu się w ogóle załącza ten wentylator, także tutaj ciężko mi powiedzieć. A jeszcze chciałbym wspomnieć bardzo ważną rzecz. MacBook Pro M cztery to jest pierwszy MacBook, gdzie kolor czarny pokryty jest chyba jakimś specjalnym nano, nanofolią, która sprawia, że czarny pozostaje czarny, a nie jest opalcowany, tak jak w przypadku R-ek, tak jak w przypadku poprzednich Pro. W momencie, kiedy mieliśmy czarne wersje kolorystyczne, to one po trzech dniach wyglądały, jakby używał ich bezdomny. Po prostu brudziły się one strasznie. Ja jestem też pedantycznie czystą osobą, ja myję ręce około, nie wiem, z czterdziestu do pięćdziesięciu razy dziennie, także u mnie ja też nie brudzę urządzeń. Niemniej jednak wydaje mi się, że tamte wersje kolorystyczne byłbym w stanie zabrudzić, a ten MacBook po prostu wygląda jak nowy. Ja go właśnie teraz palcuję i tu się nic nie dzieje. Także tutaj duży plus. Wydaje mi się, że to wynika właśnie z zastosowania nowego rodzaju powłoki lakierniczej, czy cokolwiek to tam jest, a nie z powodu tego, że po prostu pedantycznie dbam o czystość rąk. W każdym razie jest, jest, trzeba, trzeba powiedzieć. Dodatkowa rzecz to na pewno dla osób, które nie używają etui, ja etui nie używam. MacBook Pro jest troszeczkę lepszy w dotyku, jeżeli kiedy kogokolwiek to interesuje i ktoś przywiązuje uwagi do takich rzeczy, to to jest naprawdę bardzo fajne, miłe takie, taki dodatek. Z racji tego, że w momencie, kiedy się przenosi tego laptopa, to te rogi są bardziej zaokrąglone, nie są tak kanciaste jak w przypadku R-ek, tylko że to jest cieńszy, cięższy sprzęt, grubszy sprzęt i tyle. Co o tym sądzicie? Jaki MacBook jest dla Państwa? Napiszcie mi proszę w komentarzach, jestem ciekawy Państwa opinii. Na ten moment serdecznie dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Do następnego, trzymajcie się, cześć!
I know you told your friend You're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.